Witam oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście kanał Porady Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich witam. No oczywiście w dzisiejszym materiale, tak zwanym filmie, będzie mowa o pospornicy japońskiej. Mniej więcej jak ją pielęgnować i rozmnażać. Także, no cóż, zapraszam do oglądania tego filmu, czy też materiału. Oczywiście może zaczniemy od pielęgnacji tej pospornicy japońskiej. No oczywiście też trzeba wiedzieć, że pospornica japońska pochodzi bodajże z trzech krajów, z Azji, Japonii i z Malty. Praktycznie pospornica japońska, ta co akurat mniej więcej tu widzicie, drodzy Państwo, drodzy widzowie, jest wyhodowana z nasion. Ale z jakich nasion? No oczywiście chyba lata temu, może kilka lat temu, rok, może 2 lata temu dostałem owoce przesłane i z tych owoców były pestki. I te pestki były wsadzone do ziemi, no i praktycznie coś takiego mniej więcej urosło. Niektórzy mówią, że to jest niby krzew, niektórzy mówią, że to jest drzewo, ale mniej więcej jak wiemy, że w Malcie, w tym ciepłym kraju, w tych wyspach tak zwanych, to praktycznie to jest krzew. Nawet można sobie wygooglować, czy tam wpisać Malta, czy pospornica japońska i tam praktycznie Wam wyskoczy, że prawdopodobnie to będzie krzew. Tak powiedzmy na 90%, 99% to będzie mniej więcej krzew. No ale no cóż, no mniej więcej powiedziałem mniej więcej skąd pochodzi i tak dalej. <clears throat> Ale tu oczywiście nie jest to ważne. Ważne jest to mniej więcej jak taką mniej więcej pospornicę pielęgnować. Tak może zacznijmy może od pielęgnacji tej tak zwanej pospornicy japońskiej. Jakby to tam mniej więcej wyjaśnić Wam, jak ją pielęgnować i tak dalej. Jeśli chodzi o pielęgnację, możemy ją nawet troszeczkę poprzycinać. Jeśli chodzi o nawożenie, to praktycznie możemy ją nawozić raz w miesiącu, tylko tyle wymaga. Jeśli chodzi o ziemię, to może być ziemia próchnicza.
Ziemia wymieszana razem z kompostem, to już wtedy nie trzeba nawozić normalnym nawozem płynnym do kwitnienia. No ale jeśli chodzi o nawóz do kwitnienia, to oczywiście polecam nawóz Florowit, bo to jest taki jedyny bezpieczny nawóz do roślin kwitnących. No i oczywiście tym można Florowitem raz w miesiącu, nawet można chyba dwa razy w miesiącu polać oto ten tak zwany krzew czy drzewko, pospornicę. No ziemia wiadomo, nie? W sumie to jest oczywiście ziemia ogrodowa z ogrodu, ale jest tam troszeczkę też dodane kompostu, różnych składników odżywczych, takich jak na przykład jajka, skorupki, skórki od banana, czy też jakieś obierki, czy jakieś inne różne składniki od resztki, od warzyw. Także jeśli chodzi o pielęgnację, to tak to jest. A jeśli chodzi o rozmnażanie, to mniej więcej jak rozmnożyć? No oczywiście można to rozmnożyć, oczywiście. Macie na to dwa sposoby. Jeśli macie takie owoce, bo z pospornicy japońskiej są takie małe kuleczki żółte, podobne do pigwy, ale oni mają w środku sok czerwony. I te nasiona będzie też trzeba umyć, bo wtedy się z tego owoca leje dużo soku czerwonego. To, że jest troszeczkę inne niż pigwa. Za pomocą tych nasion można je rozmnożyć kilkakrotnie, tak? Urośnie nowe, potem zakwitnie, czy będą jakieś kolejne owoce i tak praktycznie non-stop można rozmnażać. Także to jest oczywiście pierwszy sposób. <clears throat> Drugi oczywiście sposób jest mniej więcej taki, że możemy na przykład, no nie wiem jak tutaj mniej więcej można pokazać czy nie, powiedzmy, że tu mamy taki, powiedzmy, pęd i byśmy chcieli go ukorzenić, czy wsadzić, czy rozmnożyć, tak? I mniej więcej tniemy, powiedzmy, w tym miejscu w ukorzeniacz i wsadzamy do ziemi, tak? Mniej więcej możemy taki gałązek uciąć, nie wiem jak ktoś potrzebuje, tak? Dwie, trzy gałązki góra i można to powsadzić. Też pamiętajmy o umiarkowanym podlewaniu, też pamiętajmy o ukorzeniaczu odpowiednim. Jeśli chodzi o ukorzeniacz, to ja oczywiście polecam nawóz ukorzeniający Biopon, bo jest bardzo dobry. Można na przykład takie gałązki wsadzić do wody z nawozem ukorzeniającym Biopon i wtedy możliwe, że z tych gałązek po prostu puszczą korzenie. Wtedy można praktycznie od razu do ziemi. I tak jest praktycznie z tym rozmnażaniem tej pospornicy japońskiej. Także mam nadzieję, że wszystko Wam mniej więcej wyjaśniłem, a ja oczywiście już teraz praktycznie zapraszam do kolejnego materiału też na temat pospornicy, ale praktycznie tym razem będzie mówione o odwadnianiu tej pospornicy, także już teraz zapraszam na kolejny materiał. Także oczywiście tyle z mojej strony. Także oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. Także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. Oczywiście pozdrawiam.